Z tej strony Janzi, na skończy na kanale. W tym odcinku będzie koniec sezonu, ponieważ sezon jeszcze się dla mnie nie skończył. Odbierzmy sobie, odbierzmy sobie rzeczy. Poczekajmy, aż się skończy. Dobra, skończył się nareszcie sezon. Ten sezon dużo zadymiarzy byłem, jak widzicie, na sześćset. I większość chyba zadymiarzy, które robiłem, to raczej na sześćset. Nie wiem, że są jakoś mega dużo zadymiarzy. Jeszcze raczej mój rekord. Chyba więcej niż miałem w ostatnim sezonie i tak. Dobra, zróbmy teraz to, co zawsze robimy. Dobra, jak ktoś mnie dobra, za... wezmę typka. Dobra, na świecie najlepszy. Tyle pucharków. To ewidentnie ma Amber. W Polsce. Leci już na pewno ktoś grał. Ten typ na pewno chociaż grał. Tak wyglądają obecnie moi zadymiarze pełno pucharków. Tam nie zdążyłem wbić na samemu. Colette wbiłem na dwieście czterdzieści w ostatnim sezonie. <clears throat> A udało mi się zrobić challenge na Rose. I mam takiego oto kozackiego skinka. Aha, challenge już zniknął, ja wam chciałem pokazać. Smutno. Oglądać inne moje filmy, subskrybujcie mój kanał, pamiętajcie o łapce w górę i dzwoneczku. Ja się z wami żegnam. Pa!